Cześć, tym krótkim filmem chciałbym Cię zainspirować do zapoznania się z czymś nowym. Jest to coś, z czym najprawdopodobniej nie miałeś jeszcze styczności. Jest to urządzenie, które na polskim rynku dostępne jest od niedawna, ale technologia, która została w nim zastosowana, działa już od kilkudziesięciu lat na całym świecie i pomaga skutecznie wielu osobom poprawiać ich jakość życia. Jest to małe, mobilne, przenośne urządzenie, które dba o Twoje zdrowie i dobre samopoczucie. Jest to urządzenie, które może znacznie poprawić jakość Twojego życia na wielu poziomach, począwszy od usuwania różnych bóli, czy to ostrych, czy przewlekłych, poprzez wsparcie w różnych częstych dolegliwościach, które większość z nas odczuwa w ciele fizycznym każdego dnia, jak na przykład bóle gardła, bóle głowy, bóle pleców, trądzik, bezsenność czy chroniczne zmęczenie. Ale na tym ta pomoc tak naprawdę się nie kończy, bo to jest dopiero początek tego, co z pomocą tego urządzenia jesteśmy w stanie zrobić. Urządzenie to daje nam możliwość pracy z naszymi emocjami i myślami, czy naszymi przekonaniami. Daje nam wsparcie emocjonalne i mentalne, daje nam możliwość dotarcia do naszych blokad emocjonalnych, czy do naszych przekonań, które nas ograniczają, a co najważniejsze, daje nam możliwość skutecznej pracy z tymi blokadami, które są gdzieś głęboko w nas poukrywane. To znaczy mam na myśli to, że są gdzieś w nas jakieś wzorce na poziomie nieświadomym, jakieś ograniczenia, które blokują nasze działania w wielu obszarach życia, które powodują, że nie jesteśmy w stanie działać w zgodzie z samym sobą, a my tak naprawdę w ogóle sobie z tego sprawy nie zdajemy. Jeśli miałbym określić tak jednym zdaniem, czym jest to urządzenie, to powiedziałbym, że jest to nasz prywatny terapeuta, który jest zawsze dla nas dostępny, bez względu na to, gdzie byśmy nie byli. Główna przyczyna naszych dolegliwości, które zazwyczaj odczuwamy w ciele fizycznym każdego dnia, znajduje się w naszych emocjach i myślach. Zazwyczaj podłoże każdego problemu, którego objawy odczuwamy w ciele fizycznym, jest w naszych emocjach i myślach. To jest zawsze źródło wszystkiego. W odróżnieniu od innych tego typu urządzeń na rynku, to urządzenie dzięki zastosowaniu odpowiedniej technologii jest w stanie znaleźć indywidualne rozwiązanie dla Twojego problemu. Każdy z nas odczuwa podobne dolegliwości, ale przyczyny tych dolegliwości u każdego z nas są zazwyczaj inne. Dla zobrazowania tego podam Ci przykład. To, że mnie i Ciebie boli gardło, to nie znaczy, że my obaj potrzebujemy tabletki, aby gardło przestało boleć. Zarówno mnie, jak i Ciebie gardło może boleć z różnej przyczyny. Idąc do apteki, zarówno ja, jak i Ty na ból gardła w większości przypadków dostaniemy taką samą tabletkę.
Korzystając natomiast z tego urządzenia, po pierwsze nie musisz chodzić do apteki, bo to urządzenie jest w cudzysłowie można powiedzieć taką twoją prywatną apteką, która jest zawsze dla ciebie dostępna. A po drugie, to urządzenie jest w stanie, tak trochę odlotowo to zabrzmi, przygotować dla ciebie taką wirtualną tabletkę, której skład będzie dobrany dla ciebie indywidualnie w oparciu o przyczyny, a nie objawy twojego problemu. Ogromną zaletą tego urządzenia jest to, że daje ci ono możliwość pracy nad samym sobą. Nie potrzebujesz do tego osób zewnętrznych, same możesz to robić w dowolnym miejscu i czasie. Inną zaletą jest również to, że możesz pracować tym urządzeniem na wielu poziomach, począwszy od usuwania różnych dolegliwości, które odczuwasz w ciele fizycznym, kończąc na pracy z emocjami czy myślami. To, co przekazałem Ci w tym krótkim nagraniu, to jest tak naprawdę taki ogromny skrót myślowy tego wszystkiego, co to urządzenie potrafi. Jeżeli w jakiś sposób Cię to zainteresowało, to zapraszam Cię do oglądania kolejnych filmów. Jeżeli natomiast chciałbyś zobaczyć, jak to urządzenie działa na żywo, to zapraszam Cię do kontaktu bezpośredniego. Dzięki za uwagę. Na razie.